Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Bitcoin rośnie, A T H siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, a to wszystko za sprawą potencjalnego zwycięstwa Trumpa w wyborach w Stanach Zjednoczonych. Prowadzi już dwieście trzydzieści głosów elektorskich, a potrzeba tylko dwieście siedemdziesiąt, by zwyciężyć. Na Polymarkecie obstawiający sugerują prawdopodobieństwo prawie stuprocentowe na zwycięstwo Trumpa. A Hawk to a Girl obstawia również zwycięstwo, ale nie tylko Trumpa, bo i Bitcoina, siedząc na rakiecie to the Moon. Kamala Harris udaje, że rozmawia przez telefon z wyborcami, co jest nagrane i pokazane, że nie rozmawiała przez telefon, tylko miała włączony aparat. A przypomnijmy, że Donald Trump obiecywał, że po zwycięstwie uwolni Rossa Ulbrichta, czyli założyciela Silk Road. Innymi słowy, pierwszej największej platformy na świecie, na której można było płacić kryptowalutami, no, za o, narkotyki i broń, takie tam. Gdy Bitcoin rośnie, pojawiają się duże opory, czyli ściany sprzedażowe. Na chwilę obecną jest taka ściana na poziomie siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. To znaczy, że jeżeli do tych poziomów będziemy dobijać, to albo się możemy od nich odbijać, albo na tych poziomach zatrzymywać. Rośnie nie tylko Bitcoin, bo i S P pięćset, rośnie również indeks dolara, a to być może za sprawą tego, że pojawiają się pogłoski o potencjalnej dedolaryzacji rezerw walutowych chińskich. Bo przypomnijmy, że przecież Stany Zjednoczone użyły rezerw walutowych rosyjskich do tego, żeby wywrzeć presję na Rosji, która zaatakowała Ukrainę. Tak teraz pojawiają się pogłoski, że Stany Zjednoczone mogą podobne sankcje nałożyć na Chiny, jeżeli te odważą działać się przeciwko Tajwanowi. Tak zasugerowała sekretarz skarbu Janet Yellen. A przypomnijmy, że Chiny mają ponad trzy biliony dolarów w rezerwach walutowych, zatem jest to znacznie więcej niż trzysta miliardów dolarów, które posiadała Rosja. Gdy Bitcoin rośnie, rosną również pozycje na giełdach. Liczba otwartych pozycji zwiększyła się, ale nie jest na swoim all-time high, tak jak cena Bitcoina, a zatem może to sugerować, że ten zakup bitcoinowy był spowodowany przez większych graczy, a nie przez małe płotki, które być może dopiero wejdą w rynek i dopiero m-, być może będą skupowały te wyższe poziomy, jeszcze nieco wyższe poziomy bitcoinowe. Dokładną analizę bitcoina, predykcję wraz z analizą danych wrzucę dzisiaj na kanał drugi telegramowy MaxData.app, a takie analizy są regularnie tam dodawane wraz z konkretnymi informacjami, co może się wydarzyć i od jakich poziomów. W Rosji Miedwiediew ostrzega przed nieuchronnym upadkiem dolara amerykańskiego. Pojawiają się nagłówki o potencjalnym piekielnym zadłużeniu U S A, które może prowadzić do miliona dolarów w dwa tysiące trzydziestym roku na bitcoinie.
Binance integruje usługi Amazon A I do weryfikacji wsparcia użytkowników. A Anthony Pompliano nazywa bitcoina złotem ze skrzydłami. Mówi, że bitcoin to konto oszczędnościowe dla nowego pokolenia. Inny inwestor, Scaramucci, mówi o tym, że bitcoin osiągnie sto siedemdziesiąt tysięcy dolarów, niezależnie od tego, kto wygra. Ale przypomnijmy, predykcje Scaramucciego zawsze były wygórowane i w większości nie były trafione. Nie miał nosa do konkretnych cen bitcoina. Gigant mediów społecznościowych Reddit sprzedaje bitcoiny i kryptowaluty za prawie siedem milionów dolarów. Nie do końca dobry moment, tym bardziej, że sprzedali je tuż przed wzrostem cen, jak widać na wykresie. A sieć sklepów Sheetz zaczyna akceptować kryptowaluty we wszystkich swoich lokalizacjach. Mają ponad pięćset różnych lokalizacji w Stanach Zjednoczonych. Bardzo dobra informacja oczywiście długoterminowo. No i może się pojawić się łezka wokół tym, którzy mieli na przykład Bitcoina, a nie mieli Dogecoina przez ostatnie dni, ponieważ ten zyskał ponad trzydzieści siedem procent w ostatnie dwa dni, ale nie do dolara, tylko do Bitcoina, a do dolara prawie pięćdziesiąt procent. A to ze względu na potencjalny Department of Government Efficiency, w skrócie DOGE, który Elon Musk ma zamiar stworzyć po zwycięstwie Trumpa na prezydenta. Ale nie tylko Dogecoin zyskuje, również memecoin M O G wzrasta. I tutaj wzrost rzędu nawet siedemnaście procent. Inny coin, Floki, od czwartego listopada do Tethera zyskał ponad dwadzieścia pięć procent, czyli w ostatnie dwa dni. I ja miałem taką przyjemność na Floki zyskać, również na tokenie W I F. Moje pozycje na Floki plus osiemnaście procent, na W I F plus szesnaście procent. Oczywiście w ostatnich dniach miałem też stratne pozycje, natomiast te ostatnie zyskowne odrobiły całe wcześniejsze straty z nawiązką. Ale rośnie również token Fetch A I i ten ma prawo zyskiwać nie tylko dlatego, bo Bitcoin rośnie, oczywiście to jest jeden z powodów, natomiast giełda L C X będzie listować token Fetch A I, czyli F E T. Od tamtej informacji cena tokena F E T plus osiem i pół procent do Bitcoina w ostatnie siedemnaście godzin. Natomiast mogą spadać niektóre tokeny, te, które będą na przykład wyciągane z giełd, czyli delistowane. I tutaj konkretnie są to tokeny Evadore, będzie delistowany z giełdy Gate kropka I O, Web trzy również z giełdy Gate kropka I O, ale z futuresów, oraz tokeny Baby Box, D B C, C O K, Love, Mask, S A O i Z z giełdy H T X. Ale pamiętajcie, to są delistingi na giełdzie H T X i na giełdzie Gate kropka I O. To nie są największe giełdy, więc tutaj wpływ na cenę może rzeczywiście być, ale nie aż taki duży. Jakby te delistingi były z giełd typu Binance czy Bybit. Zatem jeżeli macie te coiny, po prostu bądźcie ostrożni. I na ten moment to tyle. Napiszcie w komentarzach, jakie są wasze opinie na temat Bitcoina, co planujecie robić w najbliższych dniach i tygodniach, czy będziecie dokładać do waszych pozycji, albo może w momencie, gdy dobijemy do poziomu siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, będziecie zamykać wasze zyski.
Czy uważacie, że Kamala może wygrać wybory pomimo tego, że we wszystkich sondażach to Trump prowadzi? I oczywiście pamiętajcie o tym, żeby wejść na MaxData, dołączyć do telegramów MaxData, bo tutaj będziecie otrzymywać na otwartym kanale z kryptonewsami codzienne podsumowania tych informacji ze świata w formie zwięzłych i konkretnych newsów. Na kanale drugim, skupionym na spekulacji na Bitcoinie, będziecie otrzymywać regularne analizy Bitcoina wraz z predykcjami cenowymi i tym, co może się wydarzyć, oraz gotowymi strategiami na Bitcoina. A na kanale trzecim strategie na altcoiny, cykliczne zakupy altcoinów, konkretne predykcje i wskazówki, jak można na tych altcoinach zyskiwać. Dzisiaj niewątpliwie świętujemy. Ja Wam życzę udanego dnia. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!